Four secured the hostage.
Brawo.
Op four is no longer
Jak ja go zabiłem?
Co?
Kurna.
Co jest grane?
K I A.
A, zakładnika zabił.
Przy... Przyjebałem zakładnikowi zamiast tej suce.
<laughs> Oh, sometimes.
Op four,
Aha.
O!
operator.
<laughs>
Op four eliminated. Mission successful.
Cztery fragi.
Nice. Jestem ostatni, bo tego Araba jebanego zabiłem. Dawidek, wiesz co masz robić.
Przeżyć.
Wygrać. Brawo.
Op four located a bomb. Protect it.
Injured, injured.
Op four, last operator standing.
Brawo. No.
Watch out the window on your right.
Idzie ci. Aaaa! Dobrze!
Hostiles eliminated.
Kurwa! Dobrze.
Hacz, hacz, hacz. O, alibi! Mam alibi, koleżankę.
Też ją lubię. Co jest grane?
Ono po prawej.
Nie byłem w stanie przeładować.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Przepraszam.
<laughs>
Dobrze, tępić go. Ale masz dużo H P?
Właśnie, szczel mi stópkę i mnie podnieś. A nie, bo ty dostajesz sorry.
Mogę. Ty mi strzel w stópkę.
On też ma. Brawo.
Operator remaining.
<laughs> To jest takie piękne. Strzela i chłopie wali półobrót. Postrzelił mu w stópkę, no pięknie.
Kurwa.
A on jest na punkcie?
Mhm.
No. Za, no, za łóżkiem, za łóżkiem był.
Za łóżkiem po lewej.
All friendlies have been eliminated.
Zabił go fiuzem przez przypadek i go wywaliło.
Napr- Widziałeś to?